Przy wyborze szkoły kierowałam się przede wszystkim kadrą, zagraniczna kadra z ogromnym doświadczeniem, instruktorzy, z których znam z różnych szkoleń, więc jakby to przeważyło. Dodatkowo było to coś nowego, coś świeżego na rynku. Byłam już w jednej szkole przez chwilę, nie poczułam tej magii, więc jakby dlatego Still. Jeżeli chodzi o organizację zajęć, zajęcia są skrupulatnie prowadzone w dwugodzinnych blokach, co jakby nie powoduje takiego dużego zmęczenia, więc mamy czas odpocząć, złapać chwilę oddechu i kontynuować zajęcia. Jest bardzo duży nacisk na praktykę. Bardzo dużym plusem zajęć jest to, że są telebimy, gdzie widać na żywo i nie musimy stać w 30 osób, jak to jest w niektórych miejscach, żeby się dopchać i cokolwiek zobaczyć. Mamy też możliwość nagrań, jeżeli chodzi o te zajęcia i dodatkowo też były webinary, z którymi mogliśmy się zapoznać i też dowiedzieć się więcej od instruktorów poza szkołą. W dodatku asystenci, których nie trzeba prosić o pomoc, żeby przyszli, tylko sami wyłapują często osoby, które gdzieś tam mają pytania i nie robią tego z żalem, tylko naprawdę wkładają w to całe serce i niejednokrotnie to, czego nie powie instruktor, dopowie asystent, więc ogromny plus kadry za wiedzę i za doświadczenie. Dużym atutem tych zajęć jest to, że po każdym zjeździe w poniedziałek można wejść do pracy ze świeżą głową w gabinecie, z milionem pomysłów, ale też z odrobinę bardziej uporządkowaną tą wiedzą. I są to techniki, które można od razu zaaplikować w gabinecie i tak chociaż jednego pacjenta dziennie postarać się tymi technikami potraktować, więc tu ogromny plus, że nie musimy czekać na kolejne zjazdy, żeby je móc zastosować, tylko możemy to stosować od razu. Zdecydowanie polecam Still Academy of Osteopathy wszystkim.